W ubiegłym roku byliśmy świadkami zakończenia długoletniej działalności ośrodka terapii Horyzont BIS, który w różnych formułach działał w sumie 24 lata i pomógł setkom ludzi, którzy w tym czasie mieli styczność z placówką. Jak się jednak okazuje, to miejsce cały czas żyje i cały czas będzie nieść pomoc. Oficjalnie otwarto Centrum Wsparcia i Terapii Uzależnień i Współuzależnień, którego właścicielami są państwo Iwona i Maciej Jackowscy.
Pierwsze nasze kroki były też związane z tym, żeby otworzyć poradnię uzależnień, ale niestety nie udało nam się wygrać konkursu. I w momencie, kiedy został ogłoszony konkurs przez NFZ dotyczący ośrodkowej pomocy psychoterapeutycznej i psychologicznej dla dzieci i młodzieży pierwszy poziom, mieliśmy możliwość utworzyć tutaj ten ośrodek i wygrać ten konkurs. I dlatego też od grudnia, od 15 grudnia rozpoczęliśmy działania w tym kierunku.
To szansa dla dzieci i młodzieży na pomoc psychologiczną i psychoterapeutyczną w ramach kontraktu z NFZ-em.
Że to jest duży krok, kiedy jeszcze nikt nie wiedział, że ta poradnia tutaj będzie miała, już rozpoczęła swoje działania. Od 15 grudnia przyjęliśmy 49 osób do końca roku. Natomiast jeżeli chodzi o styczeń, już jest około 80 osób przyjętych.
Te liczby pokazują, że działania ośrodka poszły w dobrym kierunku. Jest to zauważalne także na poziomie rządu.
Jestem ogromnie wdzięczna za to, co robicie i za to, że te nasze dzieci tu nie będą już musiały wyjeżdżać, tylko będą miały tą pomoc zagwarantowaną na miejscu. Myślę, że to jest niezwykle ważne i życzę Wam tego, chciałabym Wam życzyć, żeby tych przypadków było jak najmniej.
Placówka jest odpowiedzią na problemy, z którymi mierzą się dzieci i młodzież nie tylko w naszym regionie.
Niemniej jednak w imieniu wojewody lubuskiego, pana Marka Cebuli, jak i własnym, chciałem zapewnić o otwartości naszego urzędu dla problemu, dla mieszkańców, jak i również dla państwa. Problem istnieje i nie możemy o tym zapominać. Musimy o tym mówić, nagłaśniać, ale właśnie dzięki waszej determinacji, waszemu dążeniu do celu możemy powiedzieć, że jesteśmy na ścieżce, żeby ten problem niwelować.
Kwestia zdrowia psychicznego wśród dzieci i młodzieży to temat, o którym trzeba mówić głośno. Swoje wsparcie dla obecnych działań placówki wyraziła także wieloletnia kierownik Horyzont BIS Izabela Sumińska.
Tutaj razem ja obiecałam tylko tyle, że będę Wam tutaj jak ten maskotka, o, taka sobie tu czasami się pokażę, ponieważ no, jest to takie miejsce, które przyciąga, tak jak całe lata.
Gratulujemy inicjatywy, determinacji i życzymy powodzenia w realizacji celów.